Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że pomagając innym, coś w tobie cichutko umiera? Może nie od razu. Może najpierw pojawia się duma, satysfakcja, uczucie, że zrobiłeś coś dobrego, ale z czasem pustka, zmęczenie. A może nawet cichy gniew. Dlaczego niektórzy, którym pomagamy, wydają się wiecznie niezadowoleni? Dlaczego im więcej dajemy, tym bardziej czujemy się wykorzystani? I dlaczego tak trudno nam się do tego przyznać? Friedrich Nietzsche, filozof bez litości, ale z głębokim współczuciem dla prawdy, postawił pytanie, które do dziś budzi niepokój, czy naprawdę pomagamy innym, czy raczej uciekamy od własnego życia? To nie jest film przeciwko pomocy. To jest zaproszenie do czegoś większego, by pomóc, nie niszcząc siebie, by kochać, bez rezygnowania z własnej siły i by zrozumieć, że nie każdy, kto wygląda na słabego, naprawdę chce się podnieść. Pomaganie innym wydaje się czymś oczywistym, moralnym, słusznym. Od dziecka uczono nas jest bądź dobry, pomagaj słabszym, nie bądź egoistą. Ale czy ktoś kiedyś zapytał cię, a co czujesz po tej pomocy? Czasem pomagamy i czujemy ulgę, czasem dumę. Ale bywa też, że czujemy wstyd, złość, wyczerpanie. To są emocje, o których się nie mówi. Bo przecież nie wypada. Bo jeśli czuję się źle po tym, że komuś pomogłem, to może jestem złym człowiekiem? Ale prawda jest inna. Pomaganie, które niszczy nas od środka, to nie jest prawdziwa pomoc. To może być potrzeba bycia potrzebnym, lęk przed odrzuceniem, próba kontrolowania relacji, albo ucieczka przed własnymi problemami. Czasem pomagamy, bo nie umiemy powiedzieć nie. Czasem dlatego, że nie wierzymy, że mamy prawo się wycofać. A czasem, bo boimy się, że jeśli przestaniemy dawać, nikt nas już nie będzie kochał. Ten film jest właśnie o tym. O cienkiej granicy między siłą a uległością. Między prawdziwą dobrocią a zdradą samego siebie. Kiedy impuls, by pomagać, staje się ucieczką od siebie samego. Są osoby, które zawsze chcą ratować innych. Reagują natychmiast, pocieszają, pomagają, wyręczają. Często są postrzegane jako anioły lub dusze do rany przyłóż. Ale Nietzsche pyta, co naprawdę kieruje tym impulsem? Czy to czysta dobroć, czy coś bardziej ukrytego, bo czasem pomagamy innym nie dlatego, że naprawdę ich kochamy, ale dlatego, że nie umiemy znieść ich cierpienia. Ich ból konfrontuje nas z własnym.
Ich bezsilność przypomina nam o tym, co sami w sobie odrzucamy. Więc ratujemy. Ratujemy, by nie czuć, by nie spojrzeć w lustro. Z zewnątrz to wygląda jak dobroć, ale wewnątrz może być formą ucieczki, próbą kontroli albo subtelnym mechanizmem dominacji. Bo kto ratuje, ten stoi wyżej. Ten ma moc. A co jeśli ta moc jest iluzją? Co jeśli nasze ciągłe pomaganie to sposób na uniknięcie własnego życia? Prawdziwa siła nie polega na tym, by zawsze trzymać innych na powierzchni. Czasem największym darem jest pozwolić komuś sięgnąć dna i tam odnaleźć własną wolę życia. Krytyka współczucia jako maski słabości i zaprzeczenia życia dla Nietzschego. Współczucie było niebezpieczne. Nie dlatego, że był zimnym człowiekiem, ale dlatego, że widział, jak często współczucie podtrzymuje słabość, zamiast ją przezwyciężać. W książce Zmierzch Bożyszcz pisał: współczucie przeciwdziała prawu selekcji. Utrwala to, co powinno przeminąć. To brzmi brutalnie, ale Nietzsche nie nawołuje do okrucieństwa, tylko do uczciwości wobec życia. Bo jeśli ktoś odmawia wzrastania, jeśli żyje wiecznie w roli ofiary, jeśli żąda od innych, by go nosili, to może współczucie nie pomaga, tylko przedłuża jego cierpienie? Nietzsche wierzył w życie jako ekspresję siły, twórczości i odwagi. Współczucie, które podsyca słabość i czyni z niej cnotę, jest w jego oczach formą zaprzeczenia życia. Prawdziwa pomoc nie polega na tym, by karmić czyjeś rany, ale by pomóc mu stać się kimś większym niż jego ból. To bolesna lekcja, ale jeśli ją przyjmiemy, możemy przestać być wybawicielami i stać się towarzyszami w drodze ku sile. Jak ofiara staje się cichym tyranem. To trudna prawda, ale Nietzsche nie bał się jej wypowiedzieć. Czasem słabość nie jest bezbronna, jest przebiegła. Genealogii moralności opisał zjawisko, które nazwał moralnością niewolników. To sposób myślenia tych, którzy nie mają siły, by działać otwarcie, więc uczą się manipulować winą, litością i wstydem. Jestem biedny, cierpię, nie daję rady. Brzmi jak wołanie o pomoc, ale bywa też narzędziem władzy. Bo jeśli inni czują się odpowiedzialni za mój ból, mogę nimi kierować. Mogę wymuszać opiekę. Mogę unikać odpowiedzialności.
Nietzsche pisał, że to słabość, która nauczyła się rządzić sercami silnych. Współczucie staje się łańcuchem. Litość – narzędziem szantażu. A ten, kto daje, powoli zostaje wyczerpany, zmanipulowany, zniszczony. To nie znaczy, że każdy cierpiący manipuluje. Ale musimy umieć rozróżnić cierpienie autentyczne od cierpienia, które stało się metodą władzy. Bo pomoc, która staje się obowiązkiem, traci swoją duszę, a pomoc bez duszy zamienia się w przemoc wobec samego siebie. Ciche wypalenie tych, którzy chcą ratować wszystkich. Niektórzy ludzie mają w sobie ogrom światła. Są niezawodni, obecni, gotowi nieść ciężary, których nikt inny nie chce dźwigać. To często osoby silne psychicznie, empatyczne, odpowiedzialne, ale to właśnie oni najczęściej padają ofiarą własnej siły. Dlaczego? Bo nie zauważają, że ich siła stała się automatem do pomocy, że zaczynają istnieć tylko wtedy, gdy są potrzebni, że zapomnieli, jak to jest, nic nie robić dla nikogo, tylko dla siebie. A potem przychodzi zmęczenie, apatia, niewyjaśnione stany depresyjne. Ciało zaczyna chorować. Dusza się wycofuje, bo nawet największy silny człowiek nie może żyć wyłącznie dla innych. Niektórzy nazywają to wypaleniem. Nietzsche nazwałby to zdradą wobec własnej woli mocy. Bo siła, która nie służy wzrastaniu, tylko podtrzymywaniu słabości innych, zaczyna sama siebie podgryzać od środka. I nie chodzi o to, by być zimnym. Chodzi o to, by nie zgubić siebie w cudzym chaosie. Bo jeśli wszyscy mamy spłonąć, to po co ten ogień? Co naprawdę znaczy stań się tym, kim jesteś? Nietzsche nie chciał świata zimnych egoistów. Chciał świata pełnych życia ludzi, którzy mają odwagę być sobą, nawet jeśli oznacza to samotność, bunt lub niezrozumienie. W centrum jego filozofii jest wola mocy, der Wille zur Macht. Ale nie chodzi tu o władzę nad innymi. To wewnętrzna siła, by przekraczać własne ograniczenia, by rozwijać to, co w nas najwyższe, najbardziej twórcze, najbardziej prawdziwe. Stań się tym, kim jesteś. To wezwanie, które nie jest łatwe, bo wymaga, byś odciął to, co cię osłabia, byś zrezygnował z ról, które zjadają twoją energię, byś odważył się być niekochanym przez tych, którzy kochają cię tylko wtedy, gdy ich ratujesz. To nie znaczy, że masz być obojętny, ale że twoja siła nie może być wiecznie konsumowana przez cudze potrzeby. Wola mocy to zdolność, by powiedzieć: kocham cię, Ale nie poświęcę się dla twojej stagnacji. Pomogę ci, jeśli chcesz się zmieniać. Jestem przy tobie, ale nie oddam ci siebie. To dar Nietzschego. Prawo do własnej pełni. Nawet jeśli oznacza to, że inni nazwą cię zimnym, aroganckim egoistą. Bo ten, kto żyje w prawdzie, zawsze będzie przeszkadzał tym, którzy żyją w iluzji. Kiedy pomaganie staje się porzuceniem własnej duszy, jest taka chwila, którą każdy z nas zna, choć może nie umie jej nazwać. Chwila, gdy mówisz tak, choć w środku wszystko w tobie krzyczy nie. Gdy idziesz pomóc, mimo że jesteś na granicy. Gdy dajesz kolejny raz i czujesz, że właśnie znowu siebie zdradziłeś, to subtelne. Często nikt tego nie zauważy. Będą ci dziękować, chwalić, nazywać dobrym człowiekiem, ale ty będziesz coraz mniej obecny w swoim własnym życiu. Nietzsche powiedziałby, zdradziłeś swoją wolę mocy. Bo każda pomoc, która wypływa z lęku, winy, obowiązku lub wstydu, nie jest aktem miłości. Jest aktem samozaprzeczenia i zakył każdym razem, gdy siebie opuszczasz, by być dla kogoś innego. Twoja dusza się oddala. Ciało zostaje, uśmiecha się, działa, ale prawdziwe ty się chowa, coraz dalej, coraz głębiej. Pomaganie nie jest złe, ale jeśli pomagając zapominasz, kim jesteś i czego potrzebujesz, to już nie pomoc. To samobójstwo duszy w białych rękawiczkach. Największy akt miłości wobec świata to nie zdradzać siebie, nawet gdy wszyscy tego oczekują. Różnica między cierpieniem a odmową wzrastania. Nie każdy, kto cierpi, jest słaby. I nie każdy, kto jest słaby, zostanie taki na zawsze. To jedno z największych nieporozumień współczesnej pomocy. Wrzucamy wszystkich potrzebujących do jednego worka. Tymczasem Nietzsche rozróżniał. Są ludzie, którzy przechodzą przez trudny etap, kryzys, załamanie, ale mają w sobie impuls życia, chcą się podnieść, szukają sensu, odpowiedzialności, zmiany. I są tacy, którzy trzymają się cierpienia jak tożsamości, nie chcą się podnosić, nie chcą konfrontacji. Chcą tylko, by inni ich nieśli, by życie było miękkie, by świat się dostosował. Jednym możesz pomóc, dając im rękę. Drugim pomożesz tylko wtedy, gdy nie dasz im więcej alibi. To nie jest okrucieństwo. To wiara w ich potencjał. Jeśli karmisz kogoś w nieskończoność, nie uczy się polować. Jeśli chronisz go przed każdym bólem, nie uczy się odporności. Jeśli wciąż go ratujesz, nie znajduje własnej siły. Pomoc bez mądrości zamienia się w pułapkę. I nie tylko więzi ciebie, ale też unieruchamia tego, komu chcesz dobrze.
Pytaj więc, czy ta osoba naprawdę chce się zmienić? Czy tylko chce, żebym ponosił konsekwencje jej decyzji? Bo czasem największym aktem miłości jest pozwolić komuś ponieść konsekwencje i zaufać, że to go obudzi. Dlaczego czujemy się źli, gdy odmawiamy roli wybawcy? Zatrzymaj się na chwilę i zapytaj siebie uczciwie. Czy kiedykolwiek powiedziałeś nie komuś, kto cię potrzebował i od razu poczułeś się winny? To uczucie nie bierze się znikąd. Ono często ma korzenie w dzieciństwie, w wychowaniu, w kulturze, w religii, w przekonaniu, że twoja wartość zależy od tego, ile z siebie oddasz innym. Jeśli byłeś tym odpowiedzialnym, tym dobrym, tym, który zawsze pomaga, to każda odmowa może wywołać lęk. A jeśli przestaną mnie kochać? A jeśli zawiodę? A jeśli okażę się samolubny? To dziedzictwo winy. Głęboko zakorzenione przekonanie, że twoje istnienie ma sens tylko wtedy, gdy się poświęcasz. Nietzsche nazwałby to moralnością niewolnika w przebraniu cnoty. I najgorsze jest to, że ta wina działa jak cichy sabotażysta. Bo nawet jeśli mówisz nie, to potem się karzesz. Odbierasz sobie radość, masz kaca moralnego i w końcu wracasz do roli zbawcy. By to przerwać, trzeba przedefiniować swoją wartość. Nie jesteś wartościowy dlatego, że cierpisz za innych. Jesteś wartościowy dlatego, że żyjesz w prawdzie. A czasem prawda mówi, już dość, już nie chcę, już mnie nie ma tam, gdzie się kończę. Jak żyć swoją siłą bez arogancji i bez winy? Niektórzy z nas noszą w sobie moc, która przeraża nawet ich samych. Bo co, jeśli przestanę się poświęcać? Co, jeśli przestanę być dostępny dwadzieścia cztery siedem? Co, jeśli zacznę wybierać siebie? Czy nie stanę się zimny, egoistyczny? Czy inni nie odwrócą się ode mnie? To głęboko zakodowany lęk, że siła oznacza odrzucenie miłości. Ale Nietzsche mówi inaczej. Siła, prawdziwa siła, nie ma nic wspólnego z arogancją. Ona nie musi nikogo poniżać, nie musi udowadniać swojej wartości. Nie musi też dźwigać całego świata. Siła, która zna siebie, umie powiedzieć nie z miłością i tak z autentycznością. Umie być obecna, ale nie uwięziona, dająca, ale nie wypalona. Żyjemy w czasach, gdzie siła często jest mylona z przemocą, a łagodność z uległością. Ale można być mocnym jak góra i jednocześnie mieć w sobie ciszę, miękkość i wolność. To nie siła nas niszczy. To sposób, w jaki ją tłumimy, bo nie chcemy nikogo zranić. Ale dusząc ją, ranimy siebie.
A przecież świat potrzebuje silnych ludzi, którzy nie udają słabych tylko po to, by byli akceptowani. Czy istnieje wyższa forma pomagania, która nie niszczy? Pomagać, nie niszcząc siebie. Kochać, nie rezygnując z siebie. Być dla kogoś, nie przestając być dla siebie. To nie sztuczka, to sztuka. I możliwa jest tylko wtedy, gdy współczucie staje się świadome. Nietzsche krytykował współczucie, które utrwala słabość, ale nie odrzucał współodczuwania jako takiego, tylko takiego, które zaprzecza życiu. Świadome współczucie to nie użalanie się, to nie biedny ty. To widzenie drugiego człowieka jako kogoś zdolnego do wzrostu. To zdolność powiedzenia: widzę twój ból, jest prawdziwy, ale nie zrobię wszystkiego za ciebie. Nie zdejmę z ciebie odpowiedzialności, bo to by cię okradło z tysiąc dziewięćset mocy. To współczucie, które łączy serce i granice, czułość i siłę, zrozumienie i jasność. To nie droga środka, to droga głębi. Bo kiedy pomagamy z miejsca pełni, a nie pustki, nasza pomoc staje się wyzwalająca i dla drugiego człowieka, i dla nas samych. Jak przekształcić pomaganie w akt wyzwolenia, a nie zniewolenia? Największą iluzją ludzi dobrej woli jest przekonanie, że mogą zbawić świat. Ale świat nie potrzebuje zbawców. Potrzebuje obecnych, świadomych, autentycznych ludzi, którzy umieją dać z serca, bez zatracenia duszy. Pomaganie nie musi być ciężarem, może być wolnością, nie musi być obowiązkiem, może być aktem dojrzałości i wyboru. I przede wszystkim nie musi więzić. Może uwalniać ciebie i tego, komu pomagasz. Nietzsche, choć uznawany za twardego, zostawił nam subtelną lekcję. Pomagaj nie z litości, ale z szacunku. Nie z potrzeby kontroli, ale z zaufania do siły drugiego człowieka. Nie po to, by ktoś cię potrzebował, ale by kiedyś już nie musiał. Prawdziwa pomoc nie przywiązuje, nie uzależnia, nie wymusza wdzięczności. Prawdziwa pomoc mówi: idź, masz w sobie więcej niż myślisz. Wierzę w ciebie, nawet jeśli ty jeszcze nie wierzysz. To najpiękniejszy dar, być obecnym, nie będąc ciężarem. Kochać, nie zniewalając, pomóc i pozwolić odejść. Jeśli przez całe życie byłeś tym, który wspiera, dźwiga, ratuje, być może nadszedł czas, by uratować siebie, by zatrzymać się i zapytać, czy moje pomaganie wypływa z miłości, czy z lęku, czy naprawdę komuś pomagam, Czy tylko przedłużam jego bezsilność? Czy daję z pełni, czy z pustki? Świat potrzebuje twojej siły, ale nie w formie ofiary. Twoja dusza nie przyszła tu, by spalać się w cudzym ogniu. Przyszła, by świecić swoim własnym światłem. Pomagaj, ale nie trać siebie. Dawaj, ale nie z bólu. Bądź przy kimś, ale nie odchodź od siebie. Bo czasem największy akt miłości to stanąć twardo na ziemi i z tego miejsca powiedzieć: już wystarczy. I może właśnie wtedy ktoś po raz pierwszy naprawdę się obudzi.